Witam na kanale Ograć Bukmachera. Na wstępie chciałbym przedstawić partnera kanału Forbet Zakłady Bukmacherskie. Rejestrując się z kodem FORBETVIP otrzymamy bonus od pierwszej wpłaty do dwóch i pół tysięcy złotych. Link będzie w komentarzu pod filmem. Możliwy jest także zakład bez ryzyka do dwustu złotych. Macie także szansę gry bez podatku przez pierwsze czternaście dni. Także kto nie ma konta, może zarejestrować się i skorzystać z promocji. W weekendy będą kupony i konkursy ze strony naszego partnera, a teraz przechodzę do mojego kuponu. Witam na kanale Ograć Bukmachera. No niestety kupon trzeci z podwójnej progresji nie siadł. No, Espanyol dał ciała i nie tylko on. No trudno, tenis też nie wszedł. Ale dzisiaj gramy czwarty kupon z podwójnej progresji, ale najpierw podsumujmy weekend, bo wczorajszy mecze to akurat jakaś paranoja. No Milan, żeby nie umiał strzelić gola, no i raczej nie awansuje do Ligi Mistrzów, bo jeżeli nie wygrał z Cagliari, to jak on wygra z Atalantą w ostatniej kolejce? No Juventus raczej przypieczętuje awans do Ligi Mistrzów, no po prostu uratowali Juventus w tym momencie. Nie tylko on, bo Everton też co odwalił, przegrał z ostatnim Sheffield, no też nie chcą grać widocznie w europejskich pucharach. Dosyć wczorajszego dnia mam. Dzisiaj gramy kupon czwarty z podwójnej progresji, wybrałem trzy zdarzenia i tak, pierwszym zdarzeniem, które wybrałem, jest tutaj mecz Hellas Verona z Bolonią i to typuję ponad trzy i pół żółtych kartek, czyli cztery, cztery, cztery kartki po prostu, że będą, może być czerwona, nieważne. Ważne, żeby były cztery kartki w meczu. Myślę, że tak będzie. We Włoszech dużo pada tych żółtych kartek. Obie ekipy są bardzo w tym dobre, w tych faulowaniu. Myślę, że tu będzie kartkowo. Hellas Verona charakteryzuje się tym, że gra bardzo defensywnie, a jeżeli defensywnie, no to wiadomo, zatrzymuje ataki ślizgami, podcięciami. Myślę, że to będzie dużo kartek. Następne spotkanie Saudyjskie z Londby, jest to Dania. Saudyjskie jest tutaj faworytem. Ja tutaj gram na saudyjskie lub remis ponad półtora gola. Dlaczego tak? Londby już ma pewny spadek. Mają ponad dwanaście punktów straty do strefy bezpiecznej, raczej nie da rady. Saudyjskie drugie miejsce w strefie spadkowej, drugie, no bo tam jest grupa spadkowa i grupa awansująca, czyli pierwsze osiem, drugie osiem, tak jak było w Polsce. Dlatego oni mają bezpieczne miejsce. Może tu się skończy zero zero, ale nie sądzę, raczej rozwalą te Lundby. I tak, następne spotkanie jest to w Finlandii, T P S Turku z F F Jarko, jest to druga liga w Finlandii. No egzotyka dzisiaj, ale ja gram tutaj ponad dwa i pół gola. No fajny kurs na trzy bramki we Finlandii, gdzie pada bardzo dużo bramek.
Ogólnie w meczach Jaro pada ogólnie bardzo, bardzo dużo goli. Ostatnio pięć i cztery. Także myślę, że tutaj będzie overowo. Mecze bezpośrednie, także dużo bramek padało. Przeważnie cztery trzy bramki. Także będzie tutaj, myślę, dużo bramek. Jak zwykle na kanale konkurs do wygrania pięćdziesiąt złotych. To trzeba robić, subskrybować kanał, dać łapkę w górę i w komentarzu wytypować dokładny wynik i dokładnie minutę pierwszej bramki meczu pomiędzy Hellas Verona z Bolonią. Kto trafi dokładny wynik i minutę pierwszej bramki, wygrywa pięćdziesiąt złotych. Jak zwykle zapraszam na sobotę i niedzielę, wtedy do wygrania pięćdziesiąt złotych od Farbet. Wystarczy wtedy trafić tylko wynik, nie trzeba minuty pierwszej bramki. Także życzę Wam powodzenia, zieloności i żeby nie było takich wtop jak wczoraj Milanu, Evertonu, Barcelony i nie tylko, bo wiele było niespodzianek. Także powodzenia i elo.